Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku Real Madryt Fantasy. Do odblokowania Luisa Figo brakuje nam już tylko jednego hat-tricka skrzydłowym. I mam nadzieję, że Vinicius dzisiaj w tym pomoże. Pierwszy meczyk zagramy sobie w meczach towarzyskich i jeżeli odblokujemy Luisa Figo, to drugi meczyk gramy w FUT Champions. No i zobaczmy skład rywala. I uwaga, uwaga, okej, okej, no dobry składzik pomieszany ze słabymi kartami. Dobra, no mam nadzieję, że tego hat-tricka uda się Viniciusem Juniorem zdobyć w dzisiejszym odcinku. No Vini to jest na razie chyba, no nasza, nie no, Fede Valverde też jest kozacką kartą, o kurde. Vinicius jest! Pierwszy gol! Także zaczynamy! Fantastycznie, naprawdę fantastycznie zaczynamy to spotkanie. O kurde, już mamy też jeden upgrade, także mega, mega kozacko. Vallejo, dobra, no spokojnie. Jak widać, no gościu nie jest jakiś super, ma dobry skład. Kurde, no zobaczymy, zobaczymy. Dobrze Makelele odbiera, ale dobrze tutaj też odbiera Sterling. Vinicius Junior. Vinicius Junior jest! Druga bramka, no nie, no nie, no nie! Ja pierdzielę, no co jest, ludzie, no kurde, co jest? Ale dobra, no nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo mamy dwa upgrades, no ale kurde, no jesteśmy tak blisko. Zagramy jeszcze jeden meczyk w meczach towarzyskich, ale najpierw upgrade'ujemy zespół. A więc naszym nowym napastnikiem, bo przysługuje nam upgrade za strzeloną bramkę, jest, uwaga, prawdziwa legenda Realu Madryt. To jest troszeczkę zakup przyszłościowy, ponieważ połączę go bardzo dobrze z Luisem Figo. A więc proszę Państwa, Cristiano Ronaldo, oczywiście w zwykłej wersji. No jest na naszym napadzie teraz. Mam nadzieję, że tu wleci Figo, to wtedy jakieś, jakiegoś tam linka złapie. Ale w takim razie możemy na razie zrobić coś takiego, chociaż nic to nie zmienia. No dobra, to pora na drugi upgrade. Drugim zawodnikiem zostaje zawodnik, którego na spokojnie można określić artystą piłkarskim. Proszę Państwa, człowiek od pięknych podań. Toni Kroos wlatuje do naszego składu. No i oczywiście w trakcie meczu będziemy sobie zamieniać Makelele z Tonim Kroosem. I takie dwa upgrade'y, no to jest już coś, to jest już coś, naprawdę jest dobrze. No to lecimy. Zobaczmy, jaki skład będzie miał nasz rywal. I uwaga, uwaga, okej, no lepszy skład, na pewno trochę lepszy skład niż poprzedniego rywala. Zobaczymy, jak będzie grał, nie? No zobaczymy, jak będzie grał, mam nadzieję, że uda się strzelić hat-tricka. Kurde, no tam tak niewiele zabrakło. No ale zamiast tego no mamy dwa upgrade'y, no to też jest zawsze jakiś plus, nie? Ale chyba jednak wolałbym Luisa Figo. Vini... Vinicius jest! Pierwszy gol! Jezus, ale on wymiata, ludzie, ale on wymiata! Jeszcze dwa gole tylko, jesteśmy w... <laughs> Jezu, co się dzieje? O kurde. I dobra piła leci do Ferenca Puskasa. Ferenc Puskas! Dobrze, bronimy to pięknie. I Toni Kroos, dawaj, dobry pas. No, prawie. I ojejku, no Kalulu. Ale jest Vinicius jeszcze, dobrze. I Toni Kroos, no nie, no troszeczkę za wolny jednak. Tego nim trzeba grać tak typowo na rozegranie. Wtedy, oj, myślę, że jesteśmy w stanie z niego dużo wyciągnąć. I Ferenc Puskas kontra Araujo i ładnie Bonu broni. Dobrze, niedobrze. Dobrze, niedobrze. Kurde, i akcja jest bramkowa. Berardi. I strzela gola. Kurde, no dobra, no jest jeden do jednego.
Dobrze. Dawaj, bierzmy to. Bellerin? Nie ma. Tylko faul był, kurde, lipa. Dawaj, Fede Val... No nie. Araujo, nie. Lozano, Lozano, Lozano i nie ma gola, okej, nie ma gola, git. Vinicius Junior. Dobrze, dobrze. Vinicius Junior jest! Druga brameczka! Winiego, pięknie! Co jest? Co jest? Czemu on tak trafia świetnie? Vinicius, Vinicius. Vinicius jest! Mamy Luisa Figo! Jest! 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 I mamy, jest! To Vini, pięknie żeś to zrobił, stary. No pięknie, no pięknie, no pięknie. Jest! Mamy Luisa Figo w końcu, w końcu jest odblokowany po tylu odcinkach, także w następnym odcinku będzie już nowa ikona do odblokowania. I Berardi, dobra, gol. Nie, to szczerze, już tam... A teraz możemy odbiory zrobić. O, jakbyśmy odbiory zrobili. I uwaga, no na Krosa trzeba patrzeć, bo to on dwa, zero, dwa, trzy ma wa Vallejo. Dobra, to jeszcze dwa odbiory i wyjdziemy z tego meczu, bo nie ma też co grać. Dobra, akcja rywala. Tutaj już ciśniemy Vallejo. Dobrze, to był odbiór, to był chyba odbiór. Nie wiem, dobra, zrobimy jeszcze po prostu jeden i wtedy sobie zobaczymy. Krosik, nie wiem, czy to też nie był odbiór. Dawaj Vallejo, odbierzmy tą piłkę. Dobrze, Vallejo, czy to był odbiór? Kurde, no nie wiem. Dobra, dawaj Vinicius. Zagraj z Cristiano Ronaldo. I Cristiano Ronaldo, siły, ale gol! Jak się Cristiano Ronaldo melduje, pięknie! Co porobił kolega? I uwaga, Vallejo, pięć odbiorów. Dobra, także wychodzimy, mamy upgrade i mamy także Luisa Figo. A więc uwaga, uwaga, oficjalnie Luis Figo dołącza do naszego składu. A więc skoro będziemy grać teraz mecz FUT Champions, to pora wzmocnić defensywę. A więc zamiast Vallejo będzie grał Eder Militao. No to jest potężne wzmocnienie środka obrony, zdecydowanie, a zwłaszcza jeżeli chodzi o FIFA. Także zagrajmy mecz FUT Champions. Jeżeli chodzi o bilans, to mam siedem do trzech, także to jest dobry bilans. No nie będzie łatwo, nie? No nie będzie łatwo, ale spróbujmy. Nasz pierwszy meczyk w tej serii FUT Champions przeciwko takiemu zespołowi, to jest dobry zespół, ale też nie jest nie wiadomo jaki, nie? Na pewno mogliśmy trafić na coś lepszego. Okej, na razie gościu nie gra otwartej piłki, na razie tryharduje. Może jak strzeli gola, to się troszeczkę spotkanie otworzy. No to jest tryhard, tu już, to nie są mecze towarzyskie, nie ludzie, to jest FUT Champions, tu trzeba troszeczkę przycisnąć ładnie Makelele i jazda. Vinicius, o Jezus, fatalnie. Ale dobra, Fede Valverde odbiera i lecimy, Toni Kroos. O, Toni Kroos siódemką, ciekawe. I Luis Figo. Aj, Kroos, kurde. Dobra. Uuu, ale piła poszła i Araujo. Araujo dobrze odbiera piłkę, nice. I dawaj, Toni Kroos, lecimy. Hector Bellerin. I dawaj do Figo, do Figo, szukajmy Figo. Nie znaleźliśmy Figo i mamy rzut karny, mamy rzut karny, ludzie. Co się dzieje? Cristiano Ronaldo, gościu. No to jest twoja okazja. Jeszcze zrobię tak, jak mi proponowaliście w komentarzach, czyli i środeczek. Pięknie. Cristiano Ronaldo, siui, strzela gola. Pięknie, pięknie, siemano Cristiano. Si.
Oczywiście jak będzie na koniec, nie? No bo jeszcze dużo meczu przed nami. Ale na razie jest jeden do jednego. <laughs> Dawaj, Makalele. Ty tu musisz być takim kotem w obronie. Pięknie, Makalele jak zezłomował, zezłomował. Oj, on mnie też zezłomował i znowu mnie zezłomował. I to jest niedobrze teraz. Bo Araujo został sam w defensywie, ale Araujo to wyciąga. Co jest pięknie. Na razie średnie te ikony mam. <laughs> Takie kurde, grają, wchodzą i nic nie pokazują ciekawego i Messi. Kurde, no czemu Messi zawsze? Leo, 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 Leo. Leo Pepsi, dawaj. I da Makalele czysty odbiór i dobrze. I Vinicius, lecisz teraz. Pięknie, akcja dwóch na jednego. I do Cristiano Ronaldo, jest! Dwa do dwóch! Cristiano Ronaldo, Siwi. Oj, teraz będzie pięknie. Si! Pięknie, witaj Cristiano w domu. I do Viniego, pięknie. I Vinicius do Figo. Figo jest! trzy do dwóch, wygrywamy na razie to spotkanie. Luis Figo w debiucie strzela premierową bramkę, nice. No co za popis Portugalczyków w tym spotkaniu. Lam, Guendouzi. Kto to jest? E, e, oj, dobrze, Makalele, kurde, ale Makalele, Makalele szczerze w tym meczu. No, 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 gra jak nie grał w poprzednich spotkaniach, naprawdę. Wysoka klasa piłkarza. I dobrze, jeszcze lepiej. I cross do Figo, dobra piła, dobra piła, oj, bardzo dobra piła do Figo. A Figo nie trafia, kurde, ale mamy rzut rożny, też jest git. Tutaj trzeba pilnować tego Felixa, bo on będzie uciekał, tam Pepsi też ucieka. Ale tutaj Felix będzie chciał uciec i ładnie ucieka, no kurde, no trzymałem go i Pepsiego też, no nie mogę, no nie mogę. O tych dwóch typach mówiłem i żadnego nie upilnowałem, no hit. Kto to jest? I Hugo Hernandez. No i dobra, mamy koniec pierwszej połowy, mamy wynik trzy do trzech. Szczerze, przy takim bilansie się tego nie spodziewałem. Gramy na P S pięć i sześć do czterech strzałach, czyli tak naprawdę to gości ma tylko cztery strzały i trzy gole, czyli teoretycznie ja mam lepsze statystyki. Takie bardziej, wiecie, takie bardziej niehandicapowe. To gości jakby miał handicap właśnie, to wygląda. U, piła dobra poszła. Ale Araujo, co jest? Hugo Sancheza wziął. Nie, no jest takich... Szczerze, no nie czuję, jakbym grał z, z dużo lepszym składem. Czuję, jakby gości miał naprawdę złote karty. Okej, no nie podoba mi się to, bo... Bo też często po prostu mecze przegrywam, kiedy to ja mam dużo lepszy skład i, i właśnie tak samo się gra. No to jest trochę chore, szczerze. No ale póki ja gram takim gorszym składem, to nie będę narzekał, nie? I Felix... I dobra, rzut karny, rzut karny, ale to by była bramka. Ja byłem pewny, że to by był gol i tylko żółtą kartkę dostajemy. Dobra. Mi się wydaje, że gościu będzie chciał skopiować mnie.
No kurde. <laughs> Prawie. Dobrze, i Cristiano Ronaldo, dawaj, i teraz do Viniciusa. Cristiano Ronaldo. I Cristiano Ronaldo z daleka, ale to jest Lafont, broni. I Figo, dawaj z daleka, Figo! No nie, dobra, ale zmiany, dobra, zróbmy sobie, mamy przewagę w statystykach straszną, to jest niesamowite. No jeżeli chodzi o kondycję, to cienko stoimy, ale w ogóle zobaczmy, ile mamy odbiorów, to mnie ciekawi bardzo. Makelele ma z trzy odbiory, cztery, cztery, jeden, jeden. Kurde, ej, to nie mamy upgrade'u za odbiory, musimy nabić jeden odbiór jeszcze. Cristiano, kurde, nie, ale dobra, jeszcze jest akcja. I Toni Kroos, pięknie do Luisa Figo, ojejku, ale to była piła smak. I do Viniciusa Figo, Vinicius nie trafia, kurde, ej, w ogóle my, to my mamy przewagę w tym meczu, to jest hit. Ja nie spodziewałem się, że my... Znaczy dobra, może było takie pięć minut, gdzie gościu rzeczywiście miał przewagę, naprawdę będzie na czas grał. No dawaj, ziomek, grajmy coś jeszcze, kurde, dobrze Kroos i lecimy z kontrą w takim razie. No nie. I Militao, dobrze, to był chyba odbiór, ciekawe który. No dobra, nie, nie zajmujmy się tym, może udaje się jeszcze nam się wygrać to spotkanie, także lecimy. I Vinicius, dawaj, dawaj, dawaj. Okej. Cristiano Ronaldo. Ajajaj, ale jeszcze Makelele, dobra, Figo, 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 Fago, dawaj. Toni Kroos, dawaj, ty musisz z daleka, dawaj, Toni Kroos, słupek, najgorzej, najgorzej, to w takim momencie meczu, no nie. Toni Kroosie, co ty żeś zrobił? Jeszcze na czas będzie faja grała, naprawdę z tyle gorszym składem będziesz na czas grał. Ja pierdzielę. To aż siara, szczerze, szczerze, coś takiego to jest już siara wykonywać. Nie no, naprawdę siara, grać na czas przeciwko takiemu składowi, no ale dobra. Pepsi ma hat-tricka, szkoda. <laughs> Kurde, ale dobry mecz był, naprawdę dobry mecz był. Zobaczmy, czy ktoś ma pięć odbiorów. Uwaga, Makelele cztery, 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 dwa, jeden. No nie mogę, nie mamy upgrade'u. Ale patrzcie, jaka przewaga w statystykach, no kurde. Ale każdy miał po cztery, nie? Trzech gości miało cztery. No dobra, trudno, nie mamy upgrade'u, nic się nie stało, mamy Luisa Figo, to się liczy. Także ja dziękuję wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Będą zadania o nowego zawodnika, o jakąś nową ikonkę. Chyba Roberto Carlosa, albo Butragueño, albo Cannavaro. Do zobaczenia i siema!